Wysoka Izbo. A niestety ta dyskusja, ta debata ma, jak bardzo często to się dzieje tutaj na Wiejskiej, charakter głównie przyczynkarski, a nie dotykamy sedna problemu, sedna kwestii dotyczącego problemu emerytur, emerytów i gwałtownego starzenia się naszego narodu. Prawda jest taka, że po pierwsze bardzo gwałtownie i radykalnie w ciągu najbliższych lat zwiększy nam się liczba emerytów. Druga prawda jest taka, że mamy drastyczny spadek, jeśli chodzi o roczniki wchodzące na rynek pracy. Trzecia rzecz to jest wydłużający się, Bogu dzięki oczywiście, czas życia ludzi w Polsce, co sprawia oczywiście, że ludzie dłużej żyją na emeryturze. To wszystko trzeba sfinansować. Na to wszystko trzeba mieć pieniądze. Nie tylko pieniądze, które jak pani poseł Biejat tutaj postulowała, trzeba po prostu wydrukować i wręczyć emerytom, tylko pieniądze, które trzeba po prostu realnie zarobić. Te pieniądze musi wypracować gospodarka. I ja miałbym takie marzenie, żebyśmy w tej kadencji Sejmu przestali co roku dyskutować o emeryturach w kontekście tego, czy 50 zł, czy 100 zł, bo oczywiście to jest fundamentalnie ważne dla milionów naszych rodziców, naszych babć, dziadków, którzy pobierają często drastycznie niskie emerytury. Te 50, 70 czy nawet 100 zł to jest bardzo ważna kwota w ich budżecie miesięcznym. Natomiast prawda jest taka, że czas na realną debatę i realną reformę i powiedzenie sobie tutaj w tej Izbie, jakie wyzwania przed nami stoją jako narodem. A te wyzwania wobec zwiększającego się okresu życia średniostatystycznie, wobec rosnącej lawinowo liczby emerytów i wobec malejącej liczby roczników wchodzących na rynek pracy są następujące. Po pierwsze, radykalna reforma tego systemu emerytalnego i powiedzenie wszystkim wchodzącym na rynek pracy, że będą finansowani w systemie emerytury obywatelskiej. To jest to, co postuluje Konfederacja. Jedna równa stawka dla wszystkich po przekroczeniu określonego wieku. I zachęcenie do indywidualnego wypracowywania swojego majątku, oszczędzania. To oczywiście dotyczy też reformy gospodarczej. Druga rzecz to maksymalne ułatwienie i zachęcenie również osób, które osiągnęły wiek emerytalny, do częściowej chociażby aktywności zawodowej. Niestety polityka tego rządu od 2015 roku poszła w przeciwnym kierunku.
Przecież to między innymi dlatego jest lawinowy wzrost liczby osób otrzymujących najniższe świadczenia. No powiedzmy to sobie wprost, te poniżej najniższego świadczenia. Nie możemy ludzi zniechęcać do pracy, ponieważ będą mieli głodowe emerytury. Taka jest prawda. Trzecia wreszcie rzecz to powiedzenie sobie też jasno, że od samego dekretowania tego, żeby służba zdrowia, system ochrony zdrowia funkcjonował dobrze i było, ja się zgadzam, to co pani poseł Biejat tutaj mówiła, że usługi publiczne muszą być na odpowiednim poziomie. Zgadzam się. I emeryci powinni mieć godziwe emerytury. Tylko powiedzmy sobie jasno, jeśli nie postawimy dzisiaj priorytetu na politykę prodemograficzną, na dzietność, ale dzietność taka, która jest związana z aktywnością zawodową i samodzielnym wypracowywaniem jak największych dochodów, bo widzimy, że 500+ jest programem socjalnym, a nie prodzietnościowym. Ma tutaj swoje duże zasługi jako program socjalny, ale nie jest prodemograficznym programem, nie spełnił tej roli w takim zakresie, w jakim były oczekiwania. To powiedzmy sobie jasno, że tych pieniędzy, które chciałaby dawać pani poseł Biejat, po prostu nie będzie. I musimy wszyscy na to spojrzeć realnie, w prawdzie. I odpowiedzią na tak postawione pytania jest maksymalne ułatwienie zarabiania pieniędzy przez pracowników, przez pracodawców, przez przedsiębiorców w systemie. To z tych pieniędzy są płacone emerytury. To z tych podatków jest finansowany system ochrony zdrowia. Nie ma innej drogi, szanowni państwo. Inna droga, którą proponuje Lewica, to Wenezuela. To Wenezuela. Szybkie wydatki, duże wydatki socjalne, a potem katastrofa. Nie idźmy tą drogą.
Dziękuję, panie pośle, i bardzo proszę, pan poseł Stanisław Żuk, poseł niezrzeszony.